Cześć kochani, dzisiaj mam dla Was prezentację czterech kartek, które przygotowałam w ostatnim czasie. Dwie z nich są do koperty, jak już widzicie na pierwszy rzut oka to są kartki męskie i dwie karteczki damskie. Ta również jest na pięćdziesiąte urodziny, a ta jest na podziękowanie i na emeryturę jednocześnie. Zacznę może od tych dwóch męskich. Są to karteczki, które mają zmieścić się nam do koperty. Tutaj mamy z różnych kolekcji, różne kolekcje połączyłam, co mi po prostu pasowało kolorystycznie. To po prostu tutaj wybrałam i dobrałam. Ja w opisie Wam zostawię, jakie to są kolekcje, żebyście wiedzieli, z czego korzystałam. I co? Obydwie są na papierze kraftowym. Tak mi właśnie zagrało. Tym razem postanowiłam użyć papieru kraftowego. Ja zresztą bardzo uwielbiam papier kraftowy, więc yy, bardzo się ucieszyłam, że mogłam go tutaj właśnie użyć do tych kartek męskich. Yy, Ok, zaczynamy. Ja sobie ją odłożę, żeby Wam tutaj nie wchodziła w kadr, żebyście mogli się skupić na tej jednej kartce, <laughs> którą macie przed sobą właśnie. No i mamy tutaj dżentelmena pięknego w płaszczu z takim retro samochodem. No i pięćdziesiątka wycięta kilkukrotnie z wykrojnika, wytuszowana. Chociaż nie, wiecie co? Ja ją robiłam jakiś czas temu. Yy, nie, ona jest wycięta w czarnym papierze. Tak samo jak właśnie tutaj te, yy, to tło z... No, ostatnio bardzo mi brakuje słów, muszę przyznać. Z cegieł. Taka, taki, taki właśnie murek ceglany. Tak więc ta pięćdziesiątka jest wycięta w czarnym papierze i jest y, przeciągnięta glossy. No i tutaj mamy kilka elementów od Mintay Papers. Y, właśnie takie bileciki. Y, tutaj te elementy są z gratisów, które otrzymałam z któregoś ze sklepów. No i kilka elementów właśnie, o tutaj również Mintay Papers z kolekcji, którą tutaj użyłam. Mm, tutaj tak chciałam troszeczkę to postarzyć i, i powyginać to, wiecie, żeby to nie było takie super odcięte od gilotyny. No i delikatnie jest podniesiona ta kartka. Jak już wspomniałam, właśnie ma być do koperty, więc nie może ona mi za bardzo odstawać. No i tyle. I gaza, gdzie niegdzie jeszcze właśnie czarne chlapania dla podkreślenia właśnie tej męskości. E, karteczka.
Otwiera się w ten sposób. Tak to wygląda z boku. E, słuchajcie, ja tutaj mam, a nie mam nazwiska, także mogę Wam pokazać, otworzyć. Tutaj zrobiłam kopertkę na pieniążki, bo takie było życzenie, żeby właśnie było też miejsce na pieniążki. Są życzenia, tutaj jest właśnie ten stoper. E, wiecie co, ja się jeszcze zastanawiam? Myślę, że tutaj na ten stoper jeszcze zrobię karteczkę z napisem najlepsze życzenia. Chyba coś tutaj jeszcze dorobię takiego, bo tutaj to tak smutno, brzydko wygląda, chyba że wytnę jeszcze jakiś element właśnie z papieru dekoracyjny i wtedy dopiero dam napis. No, może coś takiego właśnie zrobię. Bo nawet przyznam szczerze, nie zwróciłam uwagi, że tutaj nic nie, nie wkleiłam, tak więc to naprawię i zrobię tak, jak właśnie mówię. No i na odwrocie moja naklejeczka. Także pierwsza kartka na pięćdziesiąte urodziny dla mężczyzny i druga kartka. Tutaj jak już, o, myślę, że Wam się tutaj światło właśnie odbija, możecie zobaczyć, że w tej lupie wycięłam sobie ten środek i dałam właśnie szybkę. Także takie szkło powiększające właśnie na tą pięćdziesiątkę, żeby podkreślić, że to są pięćdziesiąte urodziny. A tutaj mamy zegar, taki półwianuszek, no i takie dwie kompozycje kwiatowe, które są wycięte z kolekcji. Tutaj również mamy ten Order Bank, on również jest z kolekcji. Tutaj mamy z Mintay Papers, no i serweta z papieru kraftowego wycięta, a pod spodem mamy gazę. Z tą gazą nic nie robiłam, nie chciałam, żeby ona już była w jakiś sposób postarzona, żeby była w innego koloru. Chciałam, żeby troszeczkę się wybijała i, i dawała nam troszeczkę taki inny efekt, żeby to nie było wszystko takie jednolite. No i tutaj też mamy to bardzo delikatnie podniesione, właśnie z racji tego, że to ma być kartka do koperty. Tutaj mam już nazwisko, o, czekajcie. O, zrobimy sobie to tak. Mam przygotowaną karteczkę. O, jasne, jeszcze sobie do statywu dziabnęłam. No i tu mamy kieszonkę. Tym razem okleiłam yy, całą kartkę od środka, dlatego że to jest ta baza actionowska. Ona mi się bardzo, bardzo nie podoba. Wewnątrz ten kolor, ten kraftowy jest taki szary. Ten, ten brąz, ten kraft jest taki szaro-bury. Nie podoba mi się bardzo, więc postanowiłam okleić to z każdej strony. No i tutaj zrobiłam właśnie y, kieszoneczkę i życzenia. Specjalnie chciałam wyeksponować tutaj troszeczkę właśnie tą ważkę i te kwiaty, ten wzór, więc życzenia są tak w takim mniejszym formacie wydrukowane i naklejone troszeczkę z boku. No i z tyłu naklejka standardowa.
I kartka również na pięćdziesiąte urodziny, tym razem dla kobiety. Jest to kartka, którą zamówili u mnie rodzice. Muszę jeszcze uważać, bo jak już widzicie tutaj, myślę, są kropelki z Nuvo zrobione. Są one zrobione na świeżo. Nie mam jeszcze pudełeczka zrobionego nawet do tej karteczki, dlatego że za niedługo muszę iść po dziecko do przedszkola, a chciałam nagrać już ten filmik, ponieważ jutro już muszę oddać te kartki. Tak więc zależało mi na tym, żeby nagrać ten filmik już teraz. No tutaj się troszeczkę więcej dzieje. Jest tutaj bardzo, bardzo kolorowo. Zresztą takie było właśnie życzenie moich rodziców, żeby ta kartka była kolorowa, wiosenna, pastelowa i mam nadzieję, że sprostałam ich oczekiwaniom. Wstępny jakiś projekt już widzieli, więc stwierdzili, że tak, może być w tym kierunku. Więc myślę, że tutaj te dodatki, już cała kompozycja będzie im odpowiadała. A to, co znajduje się na karteczce, to jest tutaj materiałowy kwiatuszek. W tym kwiatuszku mamy e, takie perełki. Te perełki kupiłam, słuchajcie, w Actionie. Ostatnio e, udało mi się wyhaczyć w różnych kolorach, więc kupiłam sobie kilka opakowań, takich, których najczęściej myślę, że użyłam, by, bym użyła. O, tak. <laughs> No i właśnie tutaj ten róż bardzo mi się przydał. W tych pojemniczkach są, jest kilka odcieni różu i właśnie takie białe. Super mi się tutaj to zgrało właśnie z, chociażby z tą ramą tego roweru, czy też z tą delikatną różową krateczką tego kwiatuszka. I jest to kwiatek papierowy, ten tutaj w kratkę i tutaj on jest, teraz się zastanawiam, czy on jest z tej kolekcji. Wydaje mi się, że ja go robiłam z Lemoncrafta. Z Lemoncrafta, z Blusha, zdaje się, że robiłam ten kwiatuszek właśnie, bo fajnie kolorystycznie mi tutaj pasował, a, a nie chciałam już powtarzać tego wzoru kratki, który jest w tej kolekcji. To jest Mintay Papers Happy Place. No i co? Dwa kwiatuszki papierowe, jeden materiałowy, dużo, dużo kuleczek i możecie zobaczyć, kuleczki tutaj są i białe, i mniejsze, większe, jak i też są kuleczki takie kolorowe. W tych kwiatuszkach właśnie pojawiają się mikrokuleczki, takie kolorowe, błyszczące. No i sporo elementów właśnie z kolekcji Happy Place. Między innymi tutaj właśnie ta latarenka. A pod spodem Pod samą kompozycją mamy tutaj maskę. Maska jest z Agaterii. Pomyślałam sobie, żeby coś tutaj nam się zadziało jednak pod tą ławeczką, pod tą kompozycją, bo tutaj na tym papierze mamy ramki. Nie chciałam dawać znowu jakiegoś bardzo wrzoza, wzor, wzorzastego, <laughs> przepraszam, język mi się plącze, tła, ponieważ tutaj mamy dużo kwiatów. Chciałam, żeby ta kolorystyka była też troszeczkę stonowana i żeby uwidocznić tą kompozycję po prostu. No i rameczka również od Mintay Papers, napis, który sobie wydrukowałam i podbiłam właśnie z kolekcji papierem, żeby fajnie go wyeksponować. Yy, czy coś jeszcze? No tutaj wszystko. Tutaj dużo mocniej to odstaje, bo nam będzie się mieściło do pudełka. Yy, tu nie mam nazwiska, ale sobie zakryjemy. W taki sposób to wygląda. Kieszonka na pieniążki, wykończona dziurkaczem z D P Craftu i życzenia. O, teraz tak widać. No i oczywiście naklejka z tyłu. Teraz, kochani, taka bym powiedziała troszeczkę wisienka na torcie. Kartka w pudełku, kartka na podziękowanie, kartka dla pani, która odchodzi na emeryturę. Troszeczkę przebojów było, ale mam nadzieję, że podołałam wyzwaniu i że się spodoba. Zobaczymy. Życzeniem było, żeby znalazła się też kompozycja na pudełku. Pomimo tego, że jest szybka, że widać, co tam już się znajduje w, na tej kartce. Życzenie było takie, żeby była również ozdobiona pudełko, więc proszę bardzo. Pudełko jest bardzo wysokie. Możecie sobie zobaczyć, to jest cztery centymetry. Tak więc pudełeczko robiłam tutaj stricte właśnie pod, pod tą kartkę. I już Wam mówię, dlaczego jest takie wysokie. Karteczkę wyciągamy za pomocą wstążeczki. I tutaj przygotowałam jeszcze dodatkowo mm, takie wypełnienie, powiedzmy, o taką podusię. Obszyłam gąbkę materiałem z Actiona, dlatego że w tym pudełku będą się znajdowały perły. Te perły będą sobie tutaj leżały ładnie na, na tej, na czym? Na tej wyściółce, <laughs> tak to nazwać. Na tej podusi będą sobie leżały perły i wtedy możemy sobie spokojnie położyć tą kartkę. Stąd właśnie ta wysokość tego pudełka, żeby kartka się pięknie zmieściła, żeby perły się zmieściły i ta podusia, żeby też właśnie, wiecie, nic nam się nie gniotło.
Ok, możemy sobie przejść do kartki. Kartka jest w formie D L-ki. Postanowiłam zrobić taki format kartki, ponieważ wydaje mi się on być najbardziej eleganckim. Tak jest moje przekonanie, tak jest moje przeczucie i taka jest moja wizja. Być może ktoś się z nią nie musi zgadzać w zasadzie, ale czy to jest właśnie D L-ka w, w pozycji powiedzmy pionowej z kompozycją, czy poziomej, czy w formie jakiejś tam ozdobnej koperty. Wydaje mi się, że ona ma taką formę, tą prostokątną, taką najbardziej elegancką. Kwadratowa wydaje mi się, że nie, nie byłaby już tak bardzo elegancka, ale to jest tylko moje przekonanie, więc yy, no, każdemu coś w duszy gra. Yy, zastanawiałam się nad kwadratową, dlatego że dostałam taką kwadratową pianeczkę, która właśnie mm, była w pudełku z tymi perłami, które właśnie mają być wręczone jako prezent, jako podziękowanie. Ale no właśnie ten format mi nie odpowiadał i, i stąd właśnie też musiałam pokombinować, w jaki sposób y, umieścić te perły, żeby to, wiecie, elegancko wyglądało, y, żeby nie wyglądało kiczowato, tanio, brzydko. Mam nadzieję, że sprostałam temu. Pierwszy, pierwszy raz robiłam coś takiego, pierwszy raz miałam takie wyzwanie. No więc będę bardzo, bardzo czekała na to, co klientka powie po prostu. <laughs> Czy jej się to spodoba. Zobaczymy. A wracając do kartki. No dzieje nam się tutaj dosyć sporo, bo już od góry możecie sobie tutaj zobaczyć, mamy rameczkę. I tą rameczkę zrobiłam z masy. To jest z Actiona, wiecie. I ją potraktowałam w Actionie, kupiłam dawno, dawno temu. Coś w rodzaju takiego błyszczyku do policzek. Kosmetyk, no wiecie. Ale fajnie tutaj wygląda, kolorystycznie mi się to bardzo fajnie zgrało z tym delikatnym pudrowym różem. No i troszeczkę właśnie przyciągłam sobie tutaj tą rameczkę i żeby była ciągłość, to potraktowałam w taki sam sposób również tutaj te kwiatuszki i ten różowy, i ten zielony, jak i delikatnie, dosłownie bardzo delikatnie tą wstążeczkę tą, tego gnieciuszka. Jak już jesteśmy też przy kwiatuszkach, to kwiatuszki są z Primy, z moich ostatnich zakupów, więc już od razu możecie zobaczyć, jak prezentują się na kartce. Kartka jest, no, myślę, że dosyć bogata i dosyć obszerna w wysokości. Nie chciałam też przesadzać, bo to pudełko musiałoby być, no, chyba siedmiocentymetrowe, gdybym tutaj pojechała z grubością tej kartki. Yy, Kolekcja, kolekcja jest z Mintay Papers, Homemade i tutaj chciałam właśnie użyć jak najwięcej ich elementów. Jest tutaj właśnie takie krzesełko z kocykiem. Myślę, że tutaj właśnie na, jako odpoczynek, jako pójście na emeryturę fajnie nam tutaj się komponuje tematycznie, jak i taki właśnie imbryczek, gdzie możemy sobie herbatkę czy kawkę wlać i, i po prostu, wiecie, dolewać. Tutaj, jak zwrócicie uwagę, są właśnie też te kubeczki. One są bardzo, bardzo mało widoczne, ale gdzieś tam się właśnie przewijają. O, muszę, muszę oddech złapać. <laughs> No i tutaj taka miarka. Właśnie też taki element kojarzący mi się troszeczkę z jakimiś zainteresowaniami domowymi, takimi rzeczami. No i przepiękna koronka, na którą możecie zobaczyć, przykleiłam kilka właśnie takich cekinków, elementów. I tutaj mamy takie delikatne tło wycięte. To jest taki malutki, niewielki wykrojniczek dosłownie. I ja sobie go wycięłam w kilku kolorach z tej kolekcji, ze ścinków. Tu możecie zobaczyć, że jest taki ciemniejszy. No sobie znowu poruszyłam. Tu różowo mamy właśnie wyciętą to tło, te kółeczka. Tutaj znowu takie miętowe. No i u góry różowe i miętowe. Jak już wspominałam, elementy z właśnie z kolekcji. Postanowiłam dać też piórka. Mam nadzieję, że one są widoczne. Tutaj mamy dwa pióreczka, takie do, do taki dodatek do tej kompozycji. No i kuleczki. Ostatnio, jak zauważyliście dobrze, to te kuleczki u mnie się bardzo, bardzo często powtarzają, pojawiają. I małe, i duże mikrokulki, jak i również właśnie te cekiny czy perełki. Oczywiście staram się to jak najbardziej dobrać zawsze kolorystycznie, żeby to pasowało do siebie. Mam nadzieję, że idę w dobrym kierunku i że to wszystko pasuje do siebie. No i ten uroczy motylek. Myślę, że tutaj również bardzo dobrze pasuje do tej kompozycji. No możecie jeszcze zauważyć tutaj yy, i u dołu pieczątki zrobione czarnym tuszem. Te drzwi mi się bardzo podobają. Początkowo był zamysł innego papieru, ale, ale te drzwi uznałam, że są takim troszeczkę jednolitym, yy, jednolitą kolorystyką i nie będą się tutaj za bardzo wybijały, a wtedy będę mogła sobie tutaj poszaleć z tą kompozycją. No i co? I tyle. Aha, no i jeszcze kilka elementów, jak spojrzycie, znajduje się od Mintay Papers, to są te flora boki, tylko teraz już Wam nie powiem, z którego to jest bloczka. Chyba z tego pierwszego.
Jeszcze kilka tamtych kwiatów mi zostało, więc wykorzystuję je w każdy możliwy sposób. E, kochani, tak, ja tutaj mam nazwisko, więc muszę sobie przykryć. I to w zasadzie w dwóch miejscach nawet. Więc życzeń Wam w zasadzie nie pokażę, ponieważ nazwisko jest na początku i nazwiska są na końcu. Mogę Wam to tylko w ten sposób pokazać. Postanowiłam po obu stronach wykleić ten środek, bo myślę, że właśnie fajnie, elegancko to tak będzie wyglądało. Wykorzystałam ten papier, na którym są ramki. Zastanawiałam się, w jaki sposób pociąć ten papier tak naprawdę i nie chciałam ciąć tej, wiecie, kolejnej rameczki, kolejnego rysunku. No nie chciałam go dzielić po prostu. I wymyśliłam sobie, że mm, wybiorę jeden po prostu rysunek po szerokości, a ten papier po prostu dotnę, dołożę sobie i tutaj o, myślę, że kawałeczek tu u dołu możecie zobaczyć, w jaki sposób to jest połączone. Te rameczki są po zewnętrznej stronie, a ten papier z napisami jest po prostu przecięty, przedzielony. Myślę, że to wygląda dobrze, nie, że nie wygląda to kiczowato. Mam nadzieję, że się spodoba. No i oczywiście naklejka. Hmm, chyba o wszystkim powiedziałam. O, tu jeszcze malutki kwiatuszek papierowy się pojawił. Yy, są jeszcze, zrobiłam, tego nie będziecie chyba widzieć, yy, radełkiem. No, zrobiłam sobie te przeszycia jeszcze tutaj na tym jednym papierze. No i w niektórych miejscach yy, są właśnie jeszcze tym różowym różem do policzków. Jest ten papier tak, wiecie, paluchem troszeczkę przeciągnięty, żeby też coś nam się błyszczało. No i w niektórych miejscach te, te wycinanki, te tła z tych kółeczek przeciągnęłam sobie nuwo, żeby nam też ładnie światełko odbijało. No i co? I to tyle. Bardzo, bardzo jestem ciekawa, jak spodoba się, czy się spodoba w ogóle ta praca, to wykonanie i, i ten pomysł w ogóle tutaj z, z tą gąbeczką, z tym obszyciem tego. Wy chyba to macie rozmazane, więc tak spróbuję Wam to pokazać. O, na zakończenie. Mam nadzieję, że to się spodoba. Jak będzie, zobaczymy, ale równie bardzo jestem ciekawa Waszych opinii, więc bardzo, bardzo na nie czekam, tym bardziej, że długi czas mnie nie było.
Zobaczymy, jak w tym roku będzie. <laughs> Na ile czas i siły, energia mi e, pozwoli. To tyle, kochani. Dobrze, czekam na Wasze zdanie, na Wasze opinie. Dziękuję, że jesteście, że jest Was więcej i bardzo, bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Do zobaczenia. Cześć.